Siemaneczko, z tej strony Kudłatek i dzisiaj pokażę wam, jak zrobić miniaturkę na YouTube. Więc wchodzimy w Gimpa, otwieramy tam w okna i ostatnie zamknięte doki, tam pojawia wam się warstwa pędzle. Więc zaczynamy. Wchodzimy na początku, żeby tło zrobić, to wchodzimy w kolory, wybieramy kolory i wpisujemy, czekajcie, gdzie to jest. No i mamy, wchodzimy, piszemy 3, 6, 3, 6 i 3, 6. To się pojawi fajny kolor. Wchodzimy tak. Tutaj później wybieramy pędzel. Tutaj na kolor czarny. Ok. Później wybieramy, klikamy na pędzel, krycie. Wybieramy jak najmniejsze, przeciągamy na 2,5. No to tak około 2, no 2,4 można maksymalnie. I później przeciągamy jeszcze raz na pędzel, bo ja włączyłem, i pędzel na taki. I sobie powiększymy pędzel, nie aż taki. No i tu sobie tak kryjemy. I widać, jak to się kryje. To może u Was nie widać. Więc już tak nie będzie. I wchodzimy znowu w cooltext i wpisujemy swój, na pierwsza litera niku, więc K. Zbierzemy to na 150, zmieniamy na biały i pobieramy. I później następna litera, piszemy cały nasz nick, Kudłacz. Kudłatek będzie i usuwamy K. I udłatek mi wyjdzie. Więc to to samo. Oj, tylko tu trzeba jeszcze zmniejszyć na 100. I już też pobieramy. Więc jak już mamy, wchodzimy w dokumenty, pobrane pliki i tu już wszystko mamy. Przechodzimy na pulpit, ściągamy te dwa na początku, K sobie ściągnę tutaj. No i jak już mamy, sobie to powiększę, sobie to przybliżę trochę. Już mamy K. I następnie to sobie to ściągamy, tutaj przeciągamy sobie, skaluj tylko tym.
I mamy to, tylko to jest już strasznie sporo, więc zmniejszamy. Jeszcze o połowę. Jeszcze. I zobaczmy, jak to będzie wyglądało. No nawet spoko to wygląda. I kudłatek. Tutaj możemy trochę przeciągnąć, tutaj przyciągnąć. Jeszcze bierzemy to samo, pędzel. Nakrycie to jest nie 0, tylko 1. I nakładamy to. Jeszcze na 2 wezmę. No i tu już trochę przyciemnieje. Widać, że ciemne. A, bo to kudłatek to trochę tak o, żeby to też było ciemne. No jest już to ciemne. I jeszcze k pozostało. Jak brudne, <laughs> ale nie, no spoko wygląda. Więc teraz przechodzimy w... Trzeba będzie coś wkleić, więc wchodzimy w YouTube sobie. I postacie z gier sobie może jakoś przyczepię, co ostatnio był tego filmik, więc przyczepię może tego creepera. Więc ja sobie tego creepera zmniejszę. Albo zwiększę nawet, ja sobie to przyłożę tutaj. O, ten się. Tu widać taki ten, więc robimy taki myk, żeby to obrócić. I w drugą stronę on stoi już. Już nie ma tego. Więc spoko nawet wygląda, więc chyba będzie tyle w tym. Więc to na tyle. A jeszcze nie, bo to zapisać, jak to się bierze w Explorator. W Explorator, czy coś takiego było. I tutaj sobie, i to na pulpit nam. Już mamy na pulpicie. Otwieramy. I jest na pulpicie. Więc to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Bye.